Jest tutaj fajne stwierdzenie, kiedy widzisz osobę godną, wypróbuj jakby uczeń się od niego tego zachowania. A jeżeli znajdziesz się niedaleko osobę, która jest jakby tak jakby niegodna twojej obecności, wtedy przeegzaminuj wnętrze własnego siebie. Super po prostu, bo czasami po prostu jakby chcemy zmienić drugą osobę albo nie wiem, robimy jakieś problemy, a tutaj mówią właśnie, że jeżeli nie zgadzamy się z jakimś zachowaniem, to może wtedy bardziej wewnątrz siebie pójść i przeegzaminować.